Parador oznacza raj, raj i spełnienie marzeń. Dlatego nasze biuro podróży nazywa się Paradorya. Paradorya to miejsce, w którym pragniemy spełniać Wasze podróżnicze marzenia. Jest to świat na wyciągnięcie ręki. Co oferujemy? Wycieczki zorganizowane, w których o nic nie musisz się martwić. Zapewniamy transport, zakwaterowanie, wyżywienie i ubezpieczenie. Ale mamy także wyprawy azjatyckie i afrykańskie, które mogą okazać się prawdziwą przygodą Twojego życia. Organizujemy też śluby i wesela za granicą, a od niedawna także szkolenia i warsztaty za granicą. Takie trenerskie wyprawy polegające na spotkaniach z coachem i próbie odnalezienia siebie i swojej ścieżki życiowej to travel coaching. Naszą drugą marką jest planer podróży, na którym sami możecie zaprojektować swoją podróż, wykupić lot i dopasować hotel lub dom wakacyjny. Zapraszamy do biura stacjonarnego przy ulicy Nowoursynowskiej sto pięćdziesiąt trzy w Warszawie. Zapraszamy do biura podróży Paradorya. Zapraszamy na nasze strony w w w kropka paradorya kropka p l, w w w kropka planer podróży kropka p l.